Paweł Nawrocki po zakończonym meczu Klub Piłkarski Piła Sparta Złotów. Paweł, w pierwszej połowie to było mniej więcej tak, że my próbowaliśmy, tak przynajmniej to wyglądało z trybun, my próbowaliśmy grać, a punktowała Sparta. Znaczy akcja, punkt, gol, akcja, gol, akcja, gol.
No tak, dzień dobry wszystkim. Przede wszystkim chciałem pogratulować Sparcie Złotów, bo w pierwszej połowie zagrali bardzo, bardzo dobrze, bardzo skutecznie. Chyba w każdym aspekcie gry nas jakby zdominowali. To prawda, że my próbujemy grać w piłkę, to, to się raczej tutaj nie zmieni, bo chcemy, mamy młody zespół, chcemy budować akcje od tyłu, rozgrywać, to my dyktować warunki meczów. No ale dzisiaj się nie udało, dzisiaj przyjechał do nas lepszy przeciwnik, po prostu trzeba powiedzieć, w dniu dzisiejszym. Pierwsza połowa w zasadzie co, co mieli, to, to strzelili. No ale zasłużyli na to, no. cztery zero to, to, to jest duży wynik. W drugiej połowie no już, już nam troszeczkę lepiej szło, było, było zero zero, był równiejszy mecz, ale, ale niestety to, to jakby nie zaciera tego wyniku, który dzisiaj zrobiliśmy.
Od tej pierwszej połowy nie zaciera, bo na drugą połowę się wychodzi już z takim bagażem czterech bramek, to chyba nie jest łatwo.
No nie jest łatwo, ciężko było, ciężko było to, to podnieść w szatni, żeby, żeby zmobilizować chłopaków, bo wiadomo, że, że ten, ten, ten sezon był bardzo ciężki dla nas. Cały czas jakby, jakby ta presja związana z tym, żeby, żeby jednak gonić Kłos Budzyń. Nawet przez chwileczkę się udało, tam przez jeden dzień do, do weryfikacji byliśmy na tym miejscu barażowym. No ale później posypało się, przegraliśmy trzy ostatnie mecze i tak szczerze powiedziawszy, ja poczułem, że już zeszło troszeczkę powietrze po, po, po tym Lubaszu z naszego zespołu. No i to było widać.
To było widać, że te ostatnie, aż inaczej, to w meczu z Lubaszem przy, przytłoczył nas trochę ten ciężar tego, że mamy szansę na baraż, czy to wynikało po prostu z czegoś innego?
To znaczy, no, <laughs> było wiele czynników, bo jak wiem, no, Radwan nam nie pasuje, po prostu jest zespołem fizycznym. Lepiej, lepiej wyglądali w tym meczu pod, pod, pod tym kątem, byli wyżsi i po prostu nie lubimy grać z takimi przeciwnikami. To się potwierdziło w pierwszym, jak i w drugim meczu. Ale tak jak mówię, no, my mamy ciężki, ciężki sezon, młody zespół, kadra nam się po, na końcu troszeczkę posypała. No i ten wynik dzisiaj jakby, jakby jest podkreśleniem tego wszystkiego, co się działo w ostatnich tygodniach u nas.
To wróćmy, Paweł, jeszcze do tego meczu, bo e, rozmawialiśmy o tym, że graliśmy w piłkę, Sparta punktuje. Jak w takim razie te dwie rzeczy połączyć, ale bardziej w tym kierunku, żeby to K P Piła grała w piłkę i K P Piła punktowała?
No to cały czas trzeba być e, mądrym, inteligentnym zawodnikiem, żeby się dobrze przesuwać, dobrze bronić. Trzeba być e, odpowiedzialny, bo my dzisiaj znowu jakieś takie bramki tracimy dziwno. Ciężko mi to w ogóle opisać, jak z połowy dośrodkowania w zasadzie tracimy bramkę w drugiej, w trzeciej minucie. No, I no musimy wszystkiego po, do, dołożyć po trochu i uczyć się przede wszystkim tej, tej gry w piłkę i tyle. Stawać się coraz lepszymi zawodnikami, a wtedy to będzie miało na pewno wpływ na, na postawę całego zespołu.
To zapytam tak na gorąco, ostatnie, ostatnie pytanie w tym sezonie. Paweł Nawrocki w przyszłym sezonie to trener czy zawodnik? Czy jedno i drugie?
No zobaczymy, tak, tak jak mówię, my tutaj wszystko sobie zaplanujemy, usiądziemy z dyrektorami, z dyrektorami, zobaczymy, jak budować zespół. Wiadomo, że my też jakby nie mamy za dużo tych piłkarzy z jakością, musimy, musimy ratować się jak mamy, ale na pewno zawsze mądrze planujemy, planujemy kadrę i nie inaczej będzie w tym sezonie. Zobaczymy, jeżeli będzie taka potrzeba, to, to jestem chętny do pomocy.
Dzięki Paweł, dużo zdrowia.
Dziękuję.
Damian Sudoł, Sparta Złotów. Panie trenerze, to zacznijmy od samego początku tego meczu. Hmm. Sparta, akcja, gol, akcja, gol, akcja, gol. Tak miało być?
<laughs> No, cieszę się przede wszystkim ze skuteczności w pierwszej połowie. Fajnie, że otworzyliśmy szybko mecz i myślę trochę ten plan K P Piła na mecz trochę już chyba legł w gruzach. Faktycznie tak było, że, że co akcję praktycznie z kontry, można powiedzieć, i udawało się strzelić tą bramkę. No i, no i cieszy wynik końcowy przede wszystkim, że zagraliśmy na zero z tyłu.
Był taki pomysł na te trzydzieści sześć stopni w cieniu, żeby jednak e, trochę zacząć niskim pressingiem albo średnim pressingiem, żeby tak mocno po tym szerokim, długim boisku nie biegać?
To znaczy się, ja obejrzałem y, trzy mecze K P Piła ostatnie sobie odtworzyłem, dwa tutaj u siebie, bodajże z Szamocinem i, i ostatni chyba z Lubaszem i na wyjeździe z, z Jastrowiem. No i tak postanowiliśmy, że się ustawimy w takim średnim, niskim pressingu, będziemy no tutaj kontrować. Myślę, że była taktyka odpowiednio dobrana, tak no z tego co zaobserwowałem, Piła fajnie buduje akcję, natomiast w rozwinięciu ma, ma problemy na połowie przeciwnika. No i też to się dzisiaj potwierdziło.
Panie trenerze, druga połowa na zero zero, co prawda, ale to już miało wpływ to, że ostatni mecz trzy dni temu i że trzydzieści sześć stopni, czy po prostu trochę już spuściliście z tonu i czekaliście na zakończenie sezonu?
No ja myślę, że, że warunki dzisiaj były ciężkie i faktycznie już ta druga połowa taka trochę wyglądała jak dociągnięcie do końca i zarówno z naszej strony i tutaj ze strony gospodarzy. Wynik był dobry, także chłopacy też się nie specjalnie musieli spieszyć, przerywaliśmy te akcje skutecznie. No i tak to się ułożyło. No.
Ale radość po końcowym gwizdku sędziego, na to siły starczyło, bo trzecie miejsce w tym sezonie. To teraz krótkie podsumowanie. Uznaje pan to za bardzo dobry wynik? Można było coś zrobić z tego lepiej? Eee, czy może to pana nie zadowala?
No tak na gorąco teraz ciężko mi powiedzieć, natomiast wydaje mi się, Że jednak jest to dobry wynik, bo no, chociażby dzisiaj w pierwszym składzie mieliśmy ośmiu młodzieżowców, na ławce rezerwowych kolejnych czterech z juniorów młodszych dokoptowaliśmy, bo dzisiaj naprawdę problemy kadrowe mieliśmy duże, sporo chłopaków z pierwszego składu nie było, także no, próbowaliśmy to jakoś załatać, wyszło fajnie. Także mówię, na, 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 to, na ten moment jest to, myślę, dobry wynik dla tych chłopców. Po takim no, ciężkim sezonie poprzednim, gdzie spadliśmy, podnieśliśmy się, e, zagraliśmy fajny ten sezon, z meczu na mecz było coraz, coraz lepiej. Jeżeli chodzi o, o taki mały niedosyt, być może jakieś mecze mogliśmy troszeczkę no, tam punktów złapać, chociażby z Szamocinem dwa razy nie udało się ani kompletu jednego zdobyć, z Damasławkiem też chociażby u siebie, gdzie no naprawdę tam szans było mnóstwo, był tylko remis. No słaby mecz ostatnio w, w Krzyżu też, też no nie pomógł gdzieś tam w walce o może to drugie miejsce. Chociaż no tak biorąc pod uwagę rundę jesienną, jedenaście punktów straty bodajże do Kłosa, to i tak postraszyliśmy troszeczkę w końcówce razem z Piłą.
No bo ta druga runda rzeczywiście, ta runda wiosenna w wykonaniu Sparty, Sparty Złotów można powiedzieć, że bardzo dobra.
No tak, no z tego co kojarzę, to drugie miejsce chyba, jakby patrzeć tylko na tą rundę. Cieszy przede wszystkim gra w obronie, w defensywie straciliśmy chyba mniej bramek niż Śmiłowo, także to też o czymś dobrze świadczy. Troszeczkę e, może nie strzelaliśmy tyle co, co Orkan, natomiast no zaczynamy od tej gry w obronie, ona jest, myślę, że poprawna, zawsze może być lepsza, ale jest poprawna. E, no i to cieszy, że ta defensywa jest już w miarę poukładana, no wiadomo, będziemy liczyć na coś więcej może w przyszłym sezonie.
No właśnie, w przyszłym sezonie to pytanie takie, ta młodzież to jest, to jest przyszłość Złotowa? Ta, o której pan wspominał, że są to juniorzy, młodsi też niektórzy i macie w kadrze bardzo dużo młodzieżowców. To jest właśnie przyszłość, przyszłość piłki w Złotowie?
Myślę, że tak. Troszkę oczyściliśmy poprzedni sezon, kadrę odmłodziliśmy, no, postawiliśmy na chłopaków, którzy po prostu utożsamiają się z klubem, chcą tutaj grać, chcą trenować, rozwijać się. Początki były ciężkie, natomiast no, myślę, że z meczu na mecz te, te minuty, to doświadczenie pokazywało, że, no, że idziemy w dobrym kierunku. No, zobaczymy, co przyniesie przyszły sezon. Faktycznie ci, ci chłopacy, którzy w większości byli dzisiaj na boisku, no to w przyszłym sezonie mogą jeszcze grać w juniorach, a że awansowali juniorzy do Ligi Wojewódzkiej, także pewnie też tam będą jeszcze pomagać.
No dobrze, panie trenerze, to w takim razie dziękuję i powodzenia, do zobaczenia w przyszłym sezonie.
Dziękuję.
Dzięki.